Dzień dobry z Włoch. Jesteśmy we Włoszech. Przyjechaliśmy sobie na taki krótki, trzydniowy city break do Włoch. Jesteśmy w Bergamo, będziemy tutaj spać 3 noce. Ale nie będziemy tylko tutaj. No na pewno jeden dzień spędzimy tutaj w Bergamo. Sobie pozwiedzamy całe stare miasto, zjemy sobie tą pyszną pizzę, jakiś makaron, tiramisu. Moja przyjaciółka mi tu poleciła super kawiarnię z przepysznym, takim tradycyjnym tiramisu, więc to będzie na pewno punkt tutaj, żeby zaliczyć. Tak samo te kwadratowe pizze, które tutaj są po prostu na każdym kroku podobno. Kolejny dzień chcemy podjechać nad Como i tutaj po prostu jest taki wybór, jeżeli chodzi o jezioro Como, ale zapytałam się też mojej przyjaciółki i <laughs> zapytałam się mojej tatuatorki ostatnio właśnie, jak byłam na poprawce tego tatuażu, bo widziałam, że ona była we Włoszech i zapytałam się, czy była nad Como. Ona, no jasne, jasne, byłam. I najlepsze jest to, że przesłała mi, aż Wam pokażę, przesłała mi całą notatkę ze swojego wyjazdu do Włoch. Ma tutaj w ogóle fajne miejsca też opisane. Ja też sobie zrobiłam taką notatkę, jeżeli chodzi właśnie o Bergamo, ale ma też tutaj fajne miejsca do jedzenia, czyli jakieś restauracje ma pozaznaczane. Ja tak samo sobie zrobiłam taką notatkę, czy jakieś restauracje, czy właśnie miejsca, które chcę zobaczyć. I moja przyjaciółka, i moja tatuatorka, takie jedno miejsce nad Como, które mi poleciły najbardziej, to jest, już Wam mówię, jak się nazywa, Bellagio, więc już sprawdziłam, jak tam się jedzie. Mam nadzieję, że to wyjdzie, że to wszystko się zepnie, bo tutaj są jakieś roboty, jeżeli chodzi o tory, więc jest troszkę zagmatwane te dojazdy, bo jest troszkę więcej przesiadek, są jakieś komunikacje zastępcze, no ale w każdym razie właśnie w jeden dzień chcemy sobie podjechać nad Como, do Bellagio, zwiedzić piękne ogrody wzdłuż tego jeziora. No i jeszcze zostanie jeden dzień i tu zobaczymy tak naprawdę, jak nam zejdzie tutaj w Bergamo samym, bo myślałam nad wyjazdem do Mediolanu, ale jednak Mediolan to co, no ta katedra, Troszkę tych uliczek, ale no to jest takie najbardziej turystyczne miasto. I ja w Mediolanie byłam, ja tą katedrę widziałam, Kamil tego nie widział, ale no nie zależy mu tak bardzo na tym, więc nie wiem, czy po prostu ten ostatni dzień też sobie tutaj na spokojnie już nie spędzić w Bergamo, jeszcze coś dozwiedzać i ewentualnie po prostu sobie posiedzieć, pokorzystać z tej pogody, bo codziennie ma być po 28-29 stopni. Także żeby sobie jeszcze przed lotem, bo mamy lot wieczorem o 19 chyba, żeby ten ostatni dzień sobie właśnie jeszcze spędzić na jedzeniu pizzy, makaronu i sączeniu aperolka. A teraz generalnie przyjechaliśmy już dość późno, bo o 21 jakoś lądowaliśmy, zanim tutaj dojechaliśmy, wiecie, do całego hotelu już jest po 22. Ja sobie zrobiłam tutaj rumianek, także zaraz sobie jeszcze go wypiję. No i trzeba wypocząć przed włoską przygodą. Tak się cieszę, po prostu od takiego czasu długiego mi już chodziły Włochy po głowie. Także kochani, zapraszam na włoską przygodę.
Zejście trudniejsze. Wszędzie pod górkę. Ale zobaczcie. Każda uliczka jest tutaj taka piękna, no po prostu gdzie się nie wejdzie, no to przepiękne, naprawdę są te uliczki takie klimatyczne. I wystarczy naprawdę, tam jest chyba jedna taka główna dróżka i wystarczy zejść z niej i po prostu jest taka cisza. Naprawdę. Cudowne miejsce. I czuć ten taki włoski klimat w tych wszystkich uliczkach. Jest w ogóle tak zielono, wszystko kwitnie. Świetnie. Pięknie, naprawdę. Myślałam, że to taki wyryty, w sensie zrobiony gołąb dla tego pana. A to był prawdziwy gołąb. Ja robię zdjęcie. O, jak się patrzy na tego gołębia, ale zrobili go. Kie.
Pospacerowane, zrobione prawie 20 tysięcy kroków dzisiaj. Świetna pogoda, mimo że rano było troszkę zachmurzone niebo, to i tak było cieplutko, a teraz to po prostu pełne słońce, czasem jakieś chmurki i 25 stopni. Jak dla mnie pogoda idealna. Teraz przyszliśmy na chwilkę do hotelu się tak ogarnąć, wiecie, troszkę odpocząć i jeszcze wieczorem idziemy sobie na obiad, w sensie taką obiad kolację, <laughs> tak jak tutaj jedzą, na pizzę, jakiś makaron, zobaczymy. Ja mam wypatrzoną jedną restaurację, miałam zapisaną, więc do niej idziemy, ale tam jest wszystko. Makarony, pizzę, no po prostu pizz chyba jest, bo jak przeglądałam menu, jest chyba 6 stron A4, więc nie wiem naprawdę, jak wybiorę pizzę, a generalnie te pizze takie kwadratowe, wiecie, co tam jedliśmy dzisiaj. Jakie to jest przepyszne. Nie dość, że wybór to po prostu potąd jest w tej piekarni, w której byliśmy. To jest tak pyszne i w ogóle tak sycące, że zjedliśmy to o 11, to naprawdę do popołudnia jak chodziliśmy, to w ogóle nie byliśmy głodni. <laughs> Przepiękne miasto. Szczerze mówiąc, nie byłam w Bergamo, byłam w Mediolanie, ale z tego co pamiętam, w samym Bergamo nie byłam. Bo ja byłam kiedyś, jak byłam w szkole jeszcze, albo na studiach, już teraz nie pamiętam. Nie, to było na studiach, a może w szkole. No, w każdym razie szkoła czy studia, było to już dawno temu. No dobra, nie przesadzajmy z tymi studiami, że aż tak dawno temu były. No, w każdym razie <laughs> już jakiś czas temu byłam we Włoszech i kompletnie nie pamiętam, czy byliśmy w Bergamo. Wydaje mi się, że nie. Więc tak czy siak uznaję to, że po prostu jest to mój pierwszy raz w samym Bergamo. Byłam na pewno nad Como, byłam w Mediolanie, w Walencji, Florencji. Jestem zachwycona, naprawdę bardzo klimatyczne miasto. I tak jest turystyczne, bo jest naprawdę tutaj dużo ludzi, ale na pewno mniej niż w Mediolanie, to zdecydowanie. Jedzenie przepyszne. Jeszcze musimy spróbować takiego tutejszego deseru, się nazywa polenta e... Kurczę, nie pamiętam do końca nazwy, ale mam zapisane i już mam to wypatrzone, to też tutaj po prostu w wielu miejscach to jest, także to na pewno trzeba spróbować, bo to jest tutejszy jakby deser tradycyjny z Bergamo, więc na pewno trzeba tego spróbować. Dzisiaj prawdopodobnie jeszcze pizza albo makaron, albo to i to, zobaczymy. A jutro się wybieramy nad Como. I chyba wydaje mi się, że... O, znaczy nawet nie, wydaje mi się, spaliłam sobie ramiona. Przynajmniej to. To mniej. Ale to bardziej. No ale jest tu słońce. Jest tu słońce naprawdę mocne, grzeje. Mimo że wieje wiatr, nie czuć aż takiego, wiecie, gorąca upału, bo fajny taki wiaterek wieje. No to i tak tym bardziej idzie się spalić.
Bo takie było, to bym kupiła. Drugie było. Jeszcze skarb. Ładniejszy na ten brzeg tutaj. I drugiego dnia wybraliśmy się nad jezioro Como i z Bergamo dojazd jest dość prosty, ale ze względu na aktualne remonty torów zamiast jednej przesiadki były dwie, a podróż zamiast pociągiem od razu zaczynała się najpierw od busa, ale ogólnie wszystko jest super zgrane i skomunikowane, także nie było problemu z żadną przesiadką. Dojechaliśmy pociągiem do Varenny, a z Varenny takim specjalnym stateczkiem już popłynęliśmy do Bellagio. No i oczywiście pierwsze co, to pozwiedzaliśmy sobie to miasto Bellagio, poszliśmy oczywiście na lody, na gelato, trzeba było się troszkę schłodzić, no bo jednak na tych stateczkach nie ma klimy, tylko tyle co owieje nas wiatr, a ludzi naprawdę jest full, bo jest to jednak turystyczne miejsce. Pochodziliśmy sobie po tych pięknych, pięknych naprawdę uliczkach włoskich, no i poszliśmy do głównego punktu naszej podróży do Bellagio, czyli do ogrodów. No i jeszcze w międzyczasie spotkaliśmy łabędzie. Powiem Wam, że łabędzie wyglądają tak samo jak w Polsce, także polskie i włoskie łabędzie są takie same. W każdym razie, wracając do tematu, poszliśmy do tych ogrodów. Wejście do ogrodów kosztuje 10 euro. Może to się wydawać dużo jak na ogrody, jak na zwykłą roślinność, ale jest to naprawdę warte zobaczenia. Przepiękne okazy różnych, różnistych roślin, drzew. Przepiękne naprawdę miejsce wzdłuż jeziora Como. Dodatkowo jeszcze w bilecie można zobaczyć takie małe muzeum, są tam malutkie wystawy, ale jeżeli Was interesują takie szczególnie jakieś starożytne rzeczy, czy jakiś Napoleon, no to naprawdę jest to warte zobaczenia. Jest to bardzo klimatyczne miejsce, także możecie tam spędzić cały dzień, możecie troszkę pozwiedzać, możecie naprawdę spędzić cały dzień nawet siedząc na ławce i patrząc się na jezioro Como, na te stateczki Jachciki, które sobie tam pływają. No i dodatkowo powiem Wam, że hitem tam jest ta idealnie przystrzyżona trawa. Dosłownie jeżdżą tam te takie, wiecie, bezzałogowe kosiareczki i cały czas przystrzygają już przystrzyżoną trawę, także jest to hit. Także jeżeli się wybieracie nad Jezioro Como na jeden dzień, to polecam wybrać jedną, maksymalnie dwie miejscowości. Ja polecam Bellagio i Varennę, bo są naprawdę przepiękne, ale wiem, że inne są równe pięknie, także bardzo ciężko jest na pewno wybrać jedną. Dodatkowo powiem Wam, że tutaj na każdym kroku po prostu były jaszczureczki. Bardzo mi to przypomina Maltę, bo na Malcie po prostu w każdym miejscu były jaszczurki i było ich wszędzie pełno. A tutaj widzicie taki piękny pałacyk, także wpisuję kod do Simsów na 50 tysięcy Motherlode i kupuję sobie to, także zapraszam serdecznie. No i na koniec zwiedzania jeszcze poszliśmy na przepyszny domowy makaron. Niestety nie nagrałam nic, bo było tam pełno ludzi i po prostu pochłonęliśmy to od razu. A jak wróciliśmy do Bergamo, to poszliśmy jeszcze na przepyszną pizzę, ale naprawdę przepyszną, była ogromna, większa niż talerz. No i tak naprawdę tak się skończył nasz drugi dzień.
Dzień dobry, dzisiaj ostatni dzień, ale jeszcze w sumie mamy cały dzień, bo o 19:50 dopiero mamy lot, także pakuję rzeczy, zostawiamy nasze bagaże, plecaczki i jeszcze idziemy sobie cały dzień spędzić tutaj w Bergamo, zjeść sobie ten taki deser tutejszy, jakiś makaron, posiedzieć na pięknym słoneczku. Wczoraj było tak świetnie, się nachodziliśmy, posiedzieliśmy w tych ogrodach, naprawdę było przepięknie, ale to wszystko widzieliście. No i trzeba zjeść jakiś makaron. Więcej tutaj chyba na razie jadłam pizzy, tak, chociaż nie. Dobra, pół na pół. Pół na pół. Przyznaję się, pół na pół, ale trzeba jeszcze zjeść lody, trzeba zjeść ten deser, tą prostokątną pizzę, bo była naprawdę przepyszna i też jakiś makaron jeszcze przed wylotem.
Dzień dobry, już z mojego mieszkanka. Przeżywam szok temperaturowy, bo człowiek się tak szybko przyzwyczaja do ciepłych temperatur, do ładnej pogody, że jak wczoraj wróciłam w nocy i padał deszcz mi na głowę i było <laughs> 13 stopni. Ale dobrze, chyba ma być już niedługo troszkę ładniej, w sensie troszkę cieplej. No 20, 25, jeden dzień ma być 22. Nie no dobra, szału nie ma z tą pogodą. No ale dzisiaj, teraz jest 15 stopni, odczuwalna 13. I wiecie, jak się wraca z miejsca, gdzie jest 28, 29 i pełne słońce, wraca się do miejsca, gdzie jest 15, odczuwalna 13 i pada deszcz, to potrafi być szokiem. No ale dobrze, pogodę nie zmienię. Już magnesiki są na tablicy. Mam dwa z Bellagio, czyli z nad jeziora Como, gdzie byliśmy, i z Bergamo, gdzie no spaliśmy i głównie byliśmy. Dodatkowo powiem Wam, że przez te niecałe 4 dni czuję się już tak zaawansowana, jeżeli chodzi o język włoski, że kupiłam włoskie sudoku i jestem w stanie je rozwiązać, chociaż nie wiem, czy całe. Co tu jest? Jezu, jakie To jest normalne, bo generalnie jedno to jest normalne sudoku i tu jest jeszcze jakiś taki dwupak był, drugie i tutaj jest niby normalne sudoku, ale jest też takie coś. Jakieś kropeczki. Jakiś samuraj sudoku. Sudoku z literkami. Sudoku kropki? Co to jest? Nie spojrzałam na to drugie. Widziałam, że tutaj są jakby dwa, ale myślałam, że to po prostu są dwa zestawy sudoku, ale na to wychodzi, że nie. Dobra, jednak nie wiem, czy to nie jest dla bardziej zaawansowanych Włochów niż ja. W każdym razie to sudoku sobie rozwiązywałam i jak widzicie, bez problemu rozwiązałam włoskie sudoku. Także kochani, uczcie się języków, wyjeżdżajcie, a może też będziecie w stanie rozwiązać zagraniczne sudoku. Zaraz wyskoczę po paczkę, bo właśnie widzę, że nie pada i jest słoneczko.
Się przebija, może tak, słoneczko, no to skorzystam z tego. Ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że nie wiem, co się stało, ale otwieram sobie wczoraj mojego Kindla i nagle patrzę, a moja cała biblioteka książek po prostu jest pusta. Pokazuje mi, że jest pusta. No to szybko jeszcze włączyłam sobie, podłączyłam sobie Wi-Fi, w sensie zrobiłam sobie udostępnianie internetu na Kindla. No i wszystko, co miałam z Amazona czy z Kindle Unlimited i te wszystkie stare rzeczy, które były tam, wiecie, przesłane na Amazona, no to mi się przegrały. Ale wszystko... Czekajcie chwilkę. Dobra, tu mi świeci, ale już kończę jakby nagrywać, bo wychodzę, no to już nie będę się zmieniać miejsca. No, w każdym razie wszystko z Legimi mi się wykasowało, wszystko z Amazona teoretycznie też mi się wykasowało z mojego Kindla. Nie wiem, o co chodzi, bo moje członkostwo na Legimi chyba 16 czy któregoś się wygasa i się odnawia, no i wtedy muszę jeszcze raz zgrać te książki. Ale na Amazonie, no to ja w ogóle, wiecie, no to tam jest, dopóki mam tą subskrypcję też. No i dodatkowo te książki, które już jakby miałam kupione, które po prostu mam na tym Kindlu, no i wszystko po prostu się wykasowało. Pierwszy raz miałam taką sytuację i ja tak patrzę, no nie. A ja miałam akurat zaczętą książkę, tą Rycerz i Ćma i ona była z Legimi i ja teraz właśnie muszę to zgrać i zobaczyć, czy jak teraz synchronizuję Legimi, to przynajmniej mi pokaże, gdzie ja byłam, bo ja kompletnie nie pamiętam, który rozdział miałam nawet. Pamiętam, że byłam za połową książki, ale gdzie, który rozdział, to wiecie, będę musiała klikać tak naprawdę i patrzeć. Nie wiem, o co chodzi, ale było to strasznie przykre. Szybko na szczęście jeszcze byłam w stanie zsynchronizować właśnie Kindle Unlimited, no to zaczęłam sobie nową książkę i zaczęłam sobie czytać ten God of Pain po prostu. Dobrze, że nie zorientowałam się, jak już wiecie, jak już leciałam, no bo wtedy nawet nie miałabym możliwości podłączenia się pod internet i w ogóle nie miałabym co czytać. Nie wiem, pierwszy raz miałam taką sytuację, że wszystko, po prostu wszystko mi się wykasowało z mojego Kindla. Nie wiem, czym to było spowodowane, bo ani go nie rozładowałam, ani nic. No nie wiem. Smutna sytuacja w każdym razie. Mam nadzieję naprawdę, że wszystkie zaczęte książki, które mam na Legimi, pokażą mi się, w którym miejscu byłam. A i jeszcze w ogóle Wam pokażę taką ciekawostkę. Były 3 dni pełnego chodzenia, czyli od rana do wieczora praktycznie na nogach chodzone i zobaczcie. Regenerację pokazuje Garmin. Regeneracja! Uwielbiam Garmina. To, że chodzi się tyle kilometrów, może z niskim tętnem, okej, no bo się robi przerwy, ale wiecie, pod górę, z góry, pod górę, z góry, bo tam w Bergamo no to dosłownie cały czas albo pod górę się idzie, albo z górki. No to nic dla tego zegarka dla treningu, bo mam obciążenie niskie.
No i mało beztlenowych. Bez kitu mam mało beztlenowych, trzeba pójść na siłownię, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj trzeba się ogarnąć, trzeba zrobić pranie i jutro już wrócić do normalnej treningowej rutyny. No i jeszcze Wam pokażę. Nie wiem, czy tutaj tak będzie widać, ale spaliłam sobie dosłownie taki pasek na dekolcie, bo miałam inną sukienkę i wczoraj założyłam inną sukienkę i była troszkę bardziej wycięta. Ta odległość między jednym a drugim dekoltem, po prostu taki paseczek mam czerwony, spalony. Ale na szczęście ja mam tak, że moja spalenizna skóry zazwyczaj i tak brązowieje, także nie boję się o to. Nawilżam to, jeżeli właśnie to będę nawilżać, to ładnie to zbrązowieje i nawet nie będzie się łuszczyć.